Na wyspę Matki Boskiej można dopłynąć łodzią w bliskiej okolicy, a na tą, gdzie są pochowani bardzo znaczni ludzie z okolicy, wstęp na wyspę jest wzbroniony.
Są ludzie.
Amelia faktycznie zauważyła, że ludzie wysiedli, zwiedzają sobie wyspę. A myślałam, że tą wyspę też tylko opływa statek, ale widać są. Na parkingu zatrzymaliśmy się. W sezonie parking jest płatny. Przyjechaliśmy na drugi parking za miasteczkiem, bo ten pierwszy od granicy chorwackiej, jak się jedzie. Tam pan zatrzymuje, nie pozwala wjechać do miasta i pobiera opłatę za parking. Tu są opłaty. Samochód osobowy jest 6 euro, 20 euro 24 doby, 12 euro bus. Podejrzewam, że wtedy też i kamper, 30 za dobę. Nieźle, 30 doba. To przecież kemping już można. A tu parking zwykły. No i jest autobus. 25 euro. 30 euro. Idziemy zobaczyć kawałek. Nie wiem, jak daleko dojdziemy, ponieważ znowuż zaczyna letko kropić. Z tego wynika, że do miasteczka może wjechać tylko autobus. Nie wiem, jak jest z mieszkańcami lokalnymi. Jak będzie samochód, to znaczy, że też będą, że mogą raczej wjechać.
Co mnie skusiło, żeby akurat to miasteczko zwiedzić? Widziałam stare ruiny, raczej może nie stare, bo jeszcze chyba sprawne, ale przyciągnęły moją uwagę, kiedy jechałam tutaj u góry, wieżę kościoła i tak dalej, więc jak widzę coś starego, to od razu <laughs> ciągnie mnie, żeby to zobaczyć z bliska. Jednak widać samochody. A teraz zobaczymy. Wszystko kamieniste, tak jak w opisie czytałam. To jest właśnie to, co mnie przyciągnęło. Wieża była widoczna, ale spodziewałam się, że jest coś więcej. Oprócz tej jednej wieży jest jeszcze inna. W tym mieście widać starych budynków pełno. Ruina, a strażacy sobie łowią rybki w czasie służby. Fajne życie, fajna praca. Tu coś widzę. Aha, chyba rzeka płynie pod domem. Pełno tu kotów. Amelia musi wszystkie koty w okolicy pogłaskać. Idziemy sobie między takimi małymi uliczkami teraz. Mały plac zabaw.
Kraj, który koty są chyba na pierwszym miejscu. 1, 2, 3.
To idziemy.
Tam Amelka spotkanie z panią. Trochę nie rozumieliście się, ale kotki przyciągnęły was, tak? Pani.
Tak, a ten malutki to się ze mną bawił się.
<laughs> W każdym razie pani kocha swoje koty, ma ich 5. Amelka ma swojego jednego, ale lubi wszystkie głaskać. Boją się. Nemo stoi tu na straży, ale trzymam go. Chciałby powąchać kota, tak jak swojego, no ale tego nie znają, więc się boją. Taki mały widać tutaj ryneczek, niewielki placyk. No. Przed restauracją można zobaczyć swój posiłek. Odmiany też jest i taki piękny chyba hotel. Kolejna wieża, którą widzieliśmy. Teraz bliżej można wyspę sfilmować. Będzie dokładniej widoczne.
I tutaj zaraz kolejna. Nadal są na niej turyści. Amelka znalazła sobie coś takiego. Powolutku wracamy do kampera, tak?
Tak.
Troszeczkę pokazaliśmy. I tak bardzo długo spędziłam czasu w mieście. Po drodze też spotkaliśmy pana, który wozi turystów na wyspę. Pytał się i też umie po polsku mówić dość sporo. Jednak chyba normalnie po tym mieście jeżdżą auta, ponieważ widziałam tutaj z innych krajów auta z innymi rejestracjami, tylko były to osobowe, więc podejrzewam, że pan wtedy nie zatrzymuje, bo nie wie, czy to są turyści, a kamper jednak się rzuca w oczy jako turysta, dlatego trzeba go zatrzymać, bo nie ma przed wejściem do miasteczka żadnego zakazu wagowego czy jakiś tam inny. Kolejna atrakcja to chyba tak się dzieje, kiedy deszcze padają. Zaraz przejdę na drugą stronę. Tak jest z drugiej strony. Ale Chcielibyście tu kajakiem płynąć? Ja nie. Ale wiem, że są śmiałkowie, którzy potrafią płynąć taką wodą. W takiej oto miejscowości jest taki wodospad. Idziemy za Melką zobaczyć, jest tu droga. Zobaczymy, czy dojdziemy, aby zobaczyć lepszy widok oczywiście. Szkoda, bo chciałabym zobaczyć, jak wypływa z tej skały woda. Że też ten murek to wytrzymuje.